Cześć, witajcie w takim pierwszym odcinku, w którym będę reprezentował poradnik dla Let's Playera. A więc w tym odcinku będą powiązane trzy rzeczy, czyli nagrywanie, dźwięk, w tym będzie odszumianie i jak nagrywać dźwięk oraz obróbka filmów. A więc zacznijmy od nagrywania. <clears throat> Polecam Wam program Fraps, albo jest jeszcze program Bandicam i MSW Burner, już nie pamiętam dokładnie. Ja używam sam osobiście Frapsa, mi on wystarcza, także naprawdę mi wystarcza ten Fraps. I we Frapsie to jest pierwsza zakładka i w drugiej liczy nam FPS-y, czyli tutaj całe wiadomości o FPS-ach. Tutaj gdzie się zapisują benchmarki, movies, czyli tutaj gdzie zapisywać filmy, jak rozpocząć nagrywanie, ile klatek na sekundę nagrywać i tutaj czy nagrywać mikrofon, czy nie. Ja odznaczam tą opcję, za chwilę powiem Wam dlaczego. Następną zakładką są screenshots, czyli zdjęcia wykonywane w grze, którymi robimy je F10 klawiszem. Ok, a więc krótkie przedstawienie tego programu. Przejdźmy dalej. Następną rzeczą jest nagrywanie dźwięku, czyli to będzie program Audacity. Pokażę Wam na przykładzie jego w internecie, jak go pobrać. Przejdźcie sobie do audacity.com. Źle. Najlepiej tak, Audacity. Tak to wpisać <clears throat> w Google. I tutaj mamy dzięki dobre programy, to jest strona. I ogólnie program jest darmowy, także możecie go pobrać. I teraz przedstawię Wam jego opcje. Ok. I za pomocą tego przycisku możemy nagrywać. Jak widzicie teraz liczy on tutaj sekundy i ja głośno mówię, mogę teraz głośniej coś powiedzieć, także to tak wygląda. <clears throat> Oczywiście teraz to zatrzymię i na przykład ten program jest doskonały do odszumienia. Znajdziecie sobie jakiś... Sobie to sprawdzę. Tak, tu jest szum, ewidentnie, tylko tutaj coś tam powiedziałem. Ok. Tak i po prostu wchodzicie w efekty, odszumiacz, pobierz próbkę szumu, wtedy zaznaczacie całe efekty. Tu jest, gdzie ten odszumiacz był. Ok, jest tu. I po prostu mniej, usuń szum. I zobaczcie, jakie teraz te kreski, gdzie były szum, były chude, znaczy były grubsze, a teraz są już chude, także program Audacity nam wyleczył, że tak powiem, nas z... Kurczę, coś tutaj kliknąłem. Z szumów.
Tak, wszystko jest tutaj dobrze, żadnych szumów nie ma. No i ostatnią rzeczą jest obrabianie tych filmów. Jeżeli nagracie już film w Frapsie, o, jeszcze obrabianie i konwertowanie. Jest on bardzo gruby, nie wiem, czy ja tutaj mam jakieś jeszcze programy z tego Frapsa, znaczy filmy, bo coś tam nagrywałem, ale nie wiem, czy to jest jeszcze tutaj. Ok, Movies with... Zobaczmy. No jest tu Minecraft, chociaż Minecraft waży na tutaj 800 mega, czyli dużo nie jest, ale na przykład nagrywałem kiedyś z Cryofira na kanał Testerzy Gier, to wtedy wyszło nam około 3 giga, nagrywałem taki film 10-minutowy, 11 i wyszło nam 11 giga, ok. A więc konwertowanie, polecam wam program FreeMake Video Converter. Teraz nie będę wam przedstawiał tego programu, bo tak naprawdę tego nie miało być dzisiaj w tym odcinku, ponieważ już zrobiłem taki poradnik konwertowanie plików wideo. Następną rzeczą jest obrabianie tych filmów, które nagracie oraz po kompresji tych filmów, ale oczywiście nie musicie kompresować. Na przykład polecam wam, jeżeli nagrywacie tam jakieś, nie chcecie nagrywać na długo tych gameplay, to polecam wam najbardziej Camtasia Studio, bo ona nagrywa w chudo, chudo bardzo, niewiele to waży, i tak po prostu niedługo się renderuje. To jest Sony Vegas, ja sam używam tego programu i on jest bardzo łatwy w obsłudze, naprawdę szybko się z nim możecie zapoznać. Także on to ma wiele opcji, jeżeli chodzi o edytowanie tych filmów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć!